Witam serdecznie Państwa. Nazywam się Piotr Lewandowski. Wiele osób mnie zna, widziało, a na pewno jeszcze więcej ma moją książkę. Prezentuję nowe wydanie książki z inną okładką, zmienioną, gdzie mamy wielkich twórców religii. Jest to symbol tego, że ta metoda, proszę Państwa, jest dla wszystkich w równym stopniu skuteczna i wszystkich będzie w równym stopniu leczyć. Czy to będzie osoba biała, czy o innej karnacji skóry, czy to będzie wyznawca Mahometa, Buddy, czy to będzie Żyd, czy też chrześcijanin. Wszystkim nam Pan Bóg dał możliwość wyleczenia się, budując nasze organizmy. Nie tylko nasze, bo przecież tyczy się to też zwierząt. Proszę Państwa, metoda polega na zakryciu ośrodka układu centralnego mózgu, który zawiaduje chorą częścią ciała. Wystarczy trzymać rękę na głowie w miejscu, w którym, o którym ci nikt nie powie, bo kasa i kasa i to się liczy zawsze i w każdej, <clears throat> wszędzie, w każdej dzielnicy. Bądź głupi, nam mięsem rządzić łatwiej będzie i tu i teraz, zawsze i wszędzie. Odkrycie Polski i polska masa mówią, że nie ma, nie ma głuptasa. To jest taki skrót mojego wierszyka, <clears throat> który kiedyś napisałem. Przypadkowo lub nieprzypadkowo, w każdym razie chciałem coś napisać, jakąś piosenkę dla się dla Leroya, on nie chciał. Twierdzi, że to ja powinienem napisać, bo zapoznałem go przez jego menadżera dawno, dawno temu, on został politykiem, to już nie ma o czym mówić. Ale proszę Państwa, tak, to jest metoda, o której Wam nikt nie powie, kto utrzymuje się z lecznictwa. Ani lekarz, ani zielarz, proszę Państwa. Ani ten lekarz, który probiotyki czy witaminy pro- proponuje. Ani optyk. Można, możemy też wzrok leczyć, zakrywając ośrodki układu centralnego już, już w innym miejscu. Nie tam, gdzie biegnie bruzda środkowa, tylko tam, gdzie na potylicy trzymam rękę. O tym wszystkim jest ta książka, <clears throat> ale też, proszę Państwa, pamiętajcie, że warto kontaktować się ze mną.
poprzez nowo utworzony kanał na YouTube i na Facebooku z moją osobą. Co niedziela będę, będę prowadził godzinny program. Państwo możecie wysyłać maile z pytaniami, a ja będę na nie odpowiadał. Będę też pokazywał pozycję układu dłoni, jeżeli ktoś będzie miał problemy tego typu, że on ma książkę moją, widział mój film, dwudziesty punkt na, na filmie pokazuje, jak układać dłonie, a mimo tego nie jest w stanie dobrze ułożyć sobie. Także to jest głównie dla osób chorych lub osób rodzin osób chorych, tak? Bo niekoniecznie osoba chora może oglądać YouTube, może nie być w stanie, niekoniecznie musi też wierzyć w tę metodę, prawda? To wtedy ktoś z rodziny jej powie: słuchaj, zobacz, tutaj jest y, y, ten program, ja spróbuję się popytać i zobaczymy, może pomoże. Proszę Państwa, tu jest tak, że bardzo często już jest osiem pozycji ułożeń dłoni na głowie. Dlaczego na głowie? To Państwu teraz odpowiem. Chodzi o układ centralny nerwowy, który zawiaduje naszym organizmem. Właściwie dla świata zwierząt, również dla psów, kotów, tak, zwierząt domowych. Możemy właśnie tą metodę leczyć tylko nasze organizmy ciepłokrwiste, natomiast żaby już nie. Tam już jest inny, inny rodzaj pola elektromagnetycznego. Chodzi o budowę naszego organizmu, naszego ciała. Bo tutaj psychologia nie ma żadnego znaczenia. Oczywiście można się leczyć poprzez nastawienie psychiczne, tak, tak jak to jest wiele szkół, którym się udaje niekiedy to, że ktoś się wyleczy. Ale tu, proszę Państwa, ta metoda, jeszcze raz powtarzam, jest równa dla wszystkich. Każdy może ją stosować i każdy w zasadzie już przy pierwszym zabiegu trzymania dłoni na głowie będzie, będzie miał rezultat. Jak to, jak to się dzieje? No, tak to się dzieje, że jak Państwo widzicie, jak kora usiądzie na jajku, to nagle ni stąd, ni zowąd pojawia się nowe życie. Właściwie z jajka martwego przedmiotu. Tak? Dlaczego? Bo powstają warunki do silnego zadziałania pola elektromagnetycznego, tak zwanych ciał witonowych.
I proszę Państwa, jest tak, że czy chcemy, czy nie chcemy, jak przyłożymy ręce w ten sposób, to tak jakby kura usiadła na jajku. Powstaje, powstają warunki do silnego zadziałania pola elektromagnetycznego. I organizm się odbudowuje. I to w oczach się odbudowuje. Jak jeżeli mamy ręk, na przykład na ręku ranę, traktujemy ośrodek, który zawiaduje ręką, ranę, która się nawet latami nie goiła, to będziemy widzieli, jak się goi. A na przykład zadawnione jakieś ślady oparzeń, prawda, bardzo brzydkie, nieładne. Nawet tutaj ciało będzie się wygładzało. Wszystko będzie wracać do normy. Kręgosłup się będzie prostował. Nogi się będą prostować. No, tylko że wtedy to trzeba, wymaga czasu. No, przy ranie to widzimy. Przy oparzaniu też doskonale widzimy. A najważniejsze, proszę Państwa, że czujemy i widzimy działanie tej metody przy nowotworach. Nowotwory trzustki, wątroby, płuc. Najtrudniejsze nowotwory do wyleczenia, a właściwie niemożliwe do wyleczenia. Całkowitego. Tutaj będą znikały w oczach. Państwo to sobie zdajcie sprawy, jakie to jest uderzenie w biznes medyczny, farmaceutyczny, lekarski, tak? I tych innych tam zielarzy, czy też kręgarzy i tak dalej. Czy też lekarzy naturoterapeutów. Proszę Państwa, nic nie jest potrzebne, tylko znajomość tej metody. I nie trzeba w to wierzyć przede wszystkim. Nie trzeba w nią wierzyć w ogóle. Bo to jest czysto biofizyka. To tak jakby jak nie ma prądu w akumulatorze, a Państwo ten prąd ładuje. To się wyrównuje pole elektromagnetyczne i czy chcemy, czy nie chcemy, będziemy się leczyć. Pierwszy zabieg trwa pół godziny. Później po dwadzieścia minut wystarczy. Jak ktoś jest bardzo chory, to proszę stosować z pięć razy dziennie po dwadzieścia minut. Ja o tym wszystkim będę mówił i będę też niuanse jakieś, które się będą pokazywały, czy Państwo będziecie się przedstawiać, to będę omawiał w tym programie. Co niedziela, co niedziela, proszę Państwa, godzinny program. YouTube i Facebook. W to, to, że nie trzeba w tą metodę wierzyć, to Państwu zaraz pokażę. Tu jest Kajtek, taki sobie konik.
którego znalazłem na śmietniku, został wyrzucony, źle go potraktowano, jak wyprałem, umyłem i powiedzmy sobie, że Kajtuś jest chory, umownie, bo on jest bardzo zdrowy. To jeżeli położymy rękę w ten sposób, proszę Państwa, to tak jakby kura usiadła na jajku. Widzimy, jak na przykład Kajtek ma ranę jakąś, czy ma, y, czy ma jakiś tam powiedzmy grzyba, tak? Czy nowotwór, to on już się zacznie lepiej czuć. Tak? Tak w ten sposób wyleczyła pani nowotwór wargi, który się wyraźnie zmniejszał, no ale to trwało no, z miesiąc czasu. Tak, tak, tak nowotwory się tak leczą i u ludzi, zwierząt, gdzieś w okolicach miesiąca czasu wyleczyła. I proszę Państwa, czy ten piesek, czy ten konik, czy kotek to wierzy w wyleczenie? No to jakie to placebo, jak, jak niektórzy mnie zarzucają? No, skoro możemy zwierzęta leczyć, to jakie placebo? U każdych z Państwa pojawiają się, będą się pojawiać reakcje fizyczne. Czy chcecie, czy nie chcecie? Chodź, idź na swoje miejsce, a ja będę kontynuował. Proszę Państwa, tutaj się świat zmienia. Cały świat się zmienia wokół nas, dzięki tej metodzie. Polacy zostaliście wybrani narodem wybranym do tego, żeby metodę rozpowszechniać. Tej książki rozeszło się już milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy. W Polsce. W Polsce się poprawiła zdrowotność, a nie, ale nie tylko. Patrzcie, to jest tak zwany drugi cud nad Wisłą, jak medycyna mówi. W Polsce wydaje się na lecznictwo o sto procent mniej niż w Czechach. Tak? P K B. Czyli my wydajemy cztery, a oni osiem. A zdrowotność, poziom zdrowotności jest taka, taki sam. Jak to jest możliwe? Tak? Oni na leki, na <laughs> wspomaganie medycyny wydają sto procent więcej, a mimo tego Polacy im dorównują. Bo jest ta metoda. Milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy książek to jest pięć tysięcy, pięć milionów osób. Gdzieś. Bo książka wystarczy na jedną osobę, na jedną rodzinę, przepraszam. Tak? A jeszcze są znajomi, którzy też powiedzą swoim znajomym. Tak? Oczywiście jest trudność w przekazywaniu tego, no bo jak to komuś wytłumaczyć, że jak będzie trzymał rękę na głowie, na ośrodku, prawda, i to, a, trzyma się za głowę. Tak? Ale jeszcze raz warto porównywać to, tą kurę, która siedzi na jajkach. Tam się nikt nie dziwi, że powstaje nowe życie z jajka, tak? Bo kura siedziała.
No a tu się nie dziwi, bo metoda jest nieznana. I mam nadzieję, Polacy, że dzięki Wam i tym moim audycjom metoda się rozpowszechni również na świecie. Książka, nowe wydanie książki w języku angielskim jest na Google Play i na YouTube. Self-Healing B S M Method. Znajdziecie sobie Pani. Jest, ja mam tłumaczenie z swojej strony samoleczenie B S M kropka P L. Mam tłumaczenie też po angielsku i tam jest jak zamówić książkę i tam sobie można polecać. Jest ta książka na Google Play, na Amazon Kindle jest oczywiście online. W Polsce jest dostępna tylko w wydaniu papierowym. Ale wydanie papierowe jest to tyle ważne, że ono nie, nie zniknie. A internet na przykład w czasie przebiegunowania, które podobno ma, ma nastąpić, może zniknąć pole magnetyczne, nie będziemy mieli internetu, ale będziemy mieli książkę. I też sobie poradzimy. Poza tym, proszę Państwa, ta y, metoda, ta książka zmienia ludzi. Ze złego człowieka staje się człowiek dobry. Bo co? Bo on, proszę Państwa, często przestępcy na przykład traktują świat jako coś złego. I żeby się utrzymać, to robią gwałty, kradną przeważnie, tak, i tak dalej. Prawda? I jeszcze, żeby korzystać z tego życia. Jak najszybciej, tak. Nie, nieważne, że krótko. Ja napisałem taki wierszyk. Ja jestem człowiek z miasta. Ja pieprzę jak chromole to życie całe. Ja wolę kraść, podrywać i bzykać. Dmuchać w nos freją i znikać. Dla mnie kasa nic więcej się nie liczy. Ja mam gdzieś to, to co się dzieje w przestrzeni. Ja se liczę i ukradłem i wydałem dzisiaj. Mnie nie interesuje jutro. Ja chcę dzisiaj żyć jak paniska. Może być krótko. Zobaczcie, co się dzieje na świecie u nas w kraju. Świnie opanowały ten przecież ten robek urodzaju, co niby jakiś Bóg przeznaczył, by raj był na ziemi. On jest rajem dla bogaczy, można dość przecież nic dać. Zobaczcie, idzie pani z pieskiem przez Juratem. Wszyscy jej się kłaniają za tym, że to dama wielka, bo ma psa nie kundelka. A to jest utrzymanka biznesmena, który pieprzy od niechcenia, aby go nie uznano za jelenia. A on jest jeleń przecież, bo echo niesie, że żeby żyć, to trzeba robić przekręty w tym lesie. Najlepiej jest za drzewa, bo policja czuwa, jak jesteś uważany za czuba. Papiery załatwi kto trzeba i nie pójdziesz do dziupli jak inni za drzewa, co nie mieli pogadać odpowiednim językiem polegającym na tym, czym jest pisanie patyka. Ja jestem człowiek z miasta, tu jest prawdziwy las i basta. To można zarzynać, bić i pytać, czy zdrowa jest nasza władza, co niewiele przeszkadza, a i pomoże czasem, jak dostanie w łapę, a i nie obsasę. I proszę Państwa, taki człowiek, o którym teraz zarymowałem, on nagle do mnie przychodzi i mówi: Panie Piotrze, Ja zmieniłem swoje życie. Ja poszedłem normalnie do pracy. A po co ja będę ryzykował? Po co, jak ja mogę do, pięknie i godnie żyć? Nie, nie muszę chorować. Tak? Po co? Ja wyleczyłem siebie z silnych bóli głowy i z alkoholizmu. A córkę wyleczyłem z nowotworu. Ja chcę innym pomagać. I chodzi do tych swoich kolegów i ich mówi. Po co? Nie kradnijcie. Stańcie się dobrymi ludźmi. I proszę Państwa, to tak jakby Pan Bóg go nawrócił. A tu niektórzy osoby, niektóre osoby bardzo religijne, a że to zła metoda, że to, że gdzie ten Bóg? No Bóg dał nam takie możliwości. To jak, dlaczego zawracać Bogu głowę wyleczeniem się? Skoro ja wam to dałem, to korzystajcie. Nie męczcie mnie. Mnie, Pana Boga. Tak sobie bez wątpienia Pan Bóg myśli. Proszę Państwa, ja mam księży. Księży, którzy mówią o, w swoich parafiach o tej metodzie. Ja mam księdza w Katowicach, który jest, prowadzi hospic, jest kapelanem hospicjum. Opiekuje się więźniami. I on prosi mnie o książki. No to dałem mu trzy paczki, tak? sto dwadzieścia książek. Był mi bardzo wdzięczny, co mówi, że modli się za mnie. Codziennie. Jej siostra Danuta w Brwinowie, Klaryska, tak? Która też propaguje tę metodę. Takich księży jest bardzo dużo. Brat księdza Kukuszka, ksiądz Kukuszka. Kuku, tak, tak, brat tego, co wspinał się, co wspinał się w górach, tak? Alpinisty słynnego. On, on jest salezjaninem. Też propaguje na całym świecie. Jeździ do różnych krajów. Uczy chrześcijaństwa, ale jednocześnie mówi o tej metodzie. Proszę Państwa. Trzeba to propagować. To dostaliśmy od Boga. My Polacy, bo to polska metoda. Odkrył ją Eugeniusz Łuchniarz, pułkownik Wojska Polskiego, pułkownik wywiadu. Dlatego, że znał budowę mózgu, że to było jego hobby, to położył się kiedyś na ręku, mając bóle wykoszowe, przeszło i zorientował się, że on zakrył te ośrodki Układu Centralnego, bo te ośrodki są, proszę Państwa, tutaj wymienię, pokazane w, w książce, gdzie, gdzie one się znajdują. A co robi medycyna? A medycyna ukrywa dla studentów. W podręcznikach dla studentów tego nie zobaczycie. Dopiero w, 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 w książkach o neurologii.
W, w specjalizacji neurologicznej. No tak to stronę by sobie przyłożył rękę i by widział, gdzie, gdzie on, jaki on ośrodek zakrył. Także proszę Państwa, i nie łudźmy się, że ktoś to za nas załatwi, że jest rząd, który będzie się o nas bał. Zapomnijcie o tym. Z tego co widzę, to ci krasomówcy wielcy, którzy tak pięknie mówią o Polsce, jaka to gospodarka będzie, jak to się będzie kraj rozwijał. Proszę Państwa, to jest tak jak w tym moim wierszyku. Przyszedł mafiozo do ministra. Chce mieć ustawę taką i taką, by nikomu z nas nie brakło. Zaraz zrobimy, tylko popatrzę, jaki paragraf da się zatrzeć, a jaki wykorzystać należy, by uczestniczyć w tej grabieży. Z paragrafu tego a tego wynika, że nasza cicha publika ustawę opublikuje, <coughs> zaakceptuje, ustawę zaakceptuje, a nasz człowiek w mediach ją rozpropaguje. A z paragrafu tego a tego promienieje demokracja, dla której pracują złodzieje. Demokrację bowiem złodziej wykorzysta z pomocą ministra. Jest jeszcze jedna sprawa. Ustawa musi być konsultowana, dlatego wszyscy ministrowie się na nią pochylili i co chcieli mieć w kieszeni, tak zadzwonili. Na koniec biskup ją pokropił wodą w słowach: od teraz jesteś ustawą święconą. A biedny lud, tak jak tu wszyscy siedzimy, płaci haracz za swój trud. Proszę Państwa, ja byłem bardzo popularny w pewnym okresie czasu, a, a właściwie wówczas, kiedy y, był program Polsatu na każdy temat u Szczygła i tam pokazano moją metodę z mojej inicjatywy. Zaproponowałem im, że o samoleczeniu. No tak, a później powiedzieli, żeby w ogóle o leczeniu naturalnym. No to dobra, to trudno, myślałem, że tylko o mnie. No ale ode mnie było pięć osób i to z poważnych schorzeń się te osoby wyleczyły. Jeden pan z padaczki, drugi pan, pani wyleczyła córkę z nowotworu. Tak, trzecia pani wyleczyła bodajże ze skazy białkowej siebie, inny tam z osteoporozy. No w ogóle i to było widać, że ci ludzie prawdę mówią, no bo z jakiej by przyczyny mieli kłamać, skoro po pierwsze książka była bardzo tania. Tak? Czy jak kupił książkę za pięć złotych i wyleczył się, to dlaczego miałem nie, nie przyjechać tutaj do Polsatu właśnie powiedzieć, że, że to działa. No i tam był jakiś pan, który miał, chodził po macie, miał być ktoś od pani Winnickiej, kto pije mocz, ale tak jeszcze śmiać mi się chce, no kto będzie się pokazywał w telewizji, że on mocz pije. No. Więc właściwie to było tylko o mnie.
Było pięćdziesiąt minut o temacie, a czterdzieści minut o, o metodzie. Jeszcze na dodatek pan Orzechowski, reżyser, ten od Dyzmy, który kręci Dyzmę, <coughs> był tak życzliwy, że, że po prostu pokazał okładkę. Oczywiście to dyrekcja zaakceptowała i, te, i ten program. I tak. Także po tym to miesiąc czasu książki nie było, a, a książka nawet mimo tego w ciągu dwóch miesięcy sprzedała się w nakładzie pięciuset tysięcy. I wszyscy politycy ją znali, dlatego że pytałem się w Sejmie, ile polityków zna tą metodę, to okazało się, że sprzedano ponad pięćset książek w Sejmie. No to... I wszyscy znali, spotykali mnie na białych bankietach. Proszę Państwa, ale jak tylko się spytałem, no dobra, dobra metoda, tak chwalicie, no to może byście pomogli, no to ich zaraz nie było przy mnie. <laughs> Także proszę Państwa, taka jest sytuacja w kraju, no tak już będzie. I to pewnie bardzo długo, bo tych, o których teraz będę mówił zaraz, to częściowo może ich w Sejmie nie ma, ale są ich dzieci, są rodziny. Powiem tak, prawica i lewica się kłócą, a to kogoś do pieca wrzucą, a to kogoś przyduszą. A ile światłych dróg płynie z ich ust, ileż marzeń będzie można zrealizować, ileż niecnych zapędów zahamować. Tam są szermierze, oni walczą na słowa, ale prawdziwa osnowa jest taka, jak złapać swojego rybaka na haka. Wtedy on mówi to, co chcą i za to mu się odwdzięczą. Zamkną mu usta na zawsze, za to otworzą mu paszczę. Wówczas z paszczy tej poleci cała masa śmieci. Masa ta leci, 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 leci i nigdy nie przeleci. Bo zawsze jest tak na świecie, że ktoś produkuje śmieci i zawsze ktoś się zbiera przecież. Wszyscy o tym wiedzą, że za nami stoi ksiądz, radny i profesor. Wszyscy wiemy też, że byli znani w tych latach, o których młodzież nie pamięta, a od których były Z S P się dalej pęta, po salonach, pałacach i dworach, by spotykać się przy kielichu, podając sobie i lewą, i prawą rękę po cichu. I co wy myślicie? Co? Że PiS, że P O, że S L D, że P S L? To są ci ludzie. To są byli działacze Z S P, Związek Studentów Polskich. A to było zupełnie inna organizacja. Tam, tam trafiali najbardziej wartościowi dla komunistów ludzie. Dla komunistów to było wiele partii, katolicka, demokratyczna, prawda? I co? A teraz mamy udawanie, że jest jakaś partia prawicowa, Konfederacja, gdzie główny przedstawiciel tej partii chciał zgwałcić swoją córkę. Jak to jest możliwe, żeby ten człowiek bydle takie startował i żeby go ludzie popierali? Przynajmniej wybija mu nóż w brzuch. A co on powiedział?
A no, że on jakiegoś rabina słuchał i, i, i powinno być, że wszystko zostaje w rodzinie. No, dziewczynina pewnie wycofała, skoro tylko dwa dni szła ta informacja, że ojciec, że ojca w brzuch nóż, nóż mówiła, tak? No przecież był w szpitalu, przecież wszyscy o tym wiedzieli kilka. I ludzie na niego głosują. Do Parlamentu Europejskiego wysyłają. Tutaj grasuje wielki, wielki erudyta, wielki mówca. Łobuz jeden. Przecież to zwierzę. Przecież taki człowiek musi być sterowany przez U B. Proszę Państwa, nie wolno na takich ludzi głosować. Proszę wybrać prawdziwą prawicę. Prawdziwą, są partię. Dziękuję bardzo. A jeszcze tylko powiem. Co niedziela program ze mną, ale już nie na tematy takie, wiecie Państwo. Ja tam wierszyk mogę coś powiedzieć w tym programie na YouTube. Ale co niedziela pomagać będę chorym i proszę Was, pomagajcie również. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.